Niecałe pół godzinki zajęło mi rozprawienie się z czterema telewizorami. Jak widzicie, mamy miedziuchy dużo. Przewody, płytki elektroniczne, głośniki i znowu mnóstwo elektroniki i przewodów. Nie wiem, powiedzcie mi, co robicie z głośnikami od telewizorów, bo ja je na razie zbieram, ale jeżeli ktoś byłby zainteresowany, chętnie mogę mu odesłać lub się zamienić za jakąś elektronikę. Teraz będę na spokojnie sobie już odzyskiwał miedź i później coś z układów scalonych będę chciał pozyskać. I jeszcze mi się zdaje, że z godzinkę mi zajmie. No ale wynik będzie chyba bardzo fajny.
Jestem już po prawie kompletnym demontażu tych czterech telewizorów. Możemy sobie zważyć na początku aluminium mieszane, bo to przewody te z kabla wokół monitora to były aluminiowe. W tej chwili jest po 6,50, czyli 3,22 zł. No i wiadro miedzi. Miedź jest w tej chwili 34,50 na Metaleo. Razem daje nam to 44 zł 62 grosze. Do tego mamy jeszcze to, co mnie głównie interesuje, a ciągle mi brakuje, układy scalone. Momencik, zobaczymy sobie, ile odzyskaliśmy ich. 50 gramów układów scalonych do projektu odzysk złota z elektroniki. Więc tak, telewizory stare, ciężkie, a miedzi mają średnio, tutaj średnia wyszła około 300 gramów na sztukę. No trochę aluminium nam doszło, czyli chińskiej miedzi. Zostało mi dużo jeszcze płytek z układami, które będę oddzielnie segregował pod względem różnych elementów elektronicznych, z których możemy jakieś pozyskać inne metale ziem rzadkich. To będzie już kolejny odcinek, też muszę się trochę pouczyć na temat jakie układy i co możemy odzyskać. Na tą chwilę Wam dziękuję za oglądanie. Ten film to były 4 stare telewizory. Następna część, druga, będą 4 nowoczesne telewizory i wtedy sobie ogarniemy temat, ile w starych, a ile w nowych mamy fajnych rzeczy do pozyskania. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.